Cześć kochani, kolejny nasz wakacyjny vlog i zazwyczaj udawało mi się łapać dobre słońce, zazwyczaj udawało mi się też trafiać w taką dobrą pogodę. Dzisiejszy poranek jest zdecydowanie zimny, więc pierwszy raz chyba nagrywam w ciepłej bluzie. No ale jestem w centrum miasta, jestem w Bydgoszczy. W każdym razie my startujemy z wakacyjnym vlogiem. W Ewangelii Jana w pierwszym rozdziale, w 35 wersecie jest taki bardzo dziwny tekst, to znaczy bardzo dziwny tekst, bardzo normalny tekst, bo do niego przywykliśmy. Natomiast myślę sobie, że myśli Jana musiały być dziwne, a Jan musiał być niezłym bohaterem, dlatego że w pierwszym rozdziale, 35 werset, Jan idzie ze swoimi dwoma uczniami, widzi z daleka Jezusa i mówi: oto baranek Boży. I od razu krótko ewangelista Jan kwituje, a ci dwaj uczniowie zostawili Jana i poszli za Jezusem. I myślę sobie, z jednej strony to jest istota tego, czym jest naśladowanie. Czyli ci uczniowie, kiedy spotkali Jezusa, już poszli za Nim na całego i stracili ten rodzaj kontaktu, przyjaźni, jaki mieli wcześniej z Janem. A Jan Chrzciciel mógł sobie pomyśleć: ej, dlaczego mnie zostawiacie? Przecież gdyby nie ja, to nawet byście nie wiedzieli, kim jest Jezus. Gdyby nie ja, to nawet byście nie wiedzieli, że to jest baranek Boży. Wszystkiego was nauczyłem. Nie mielibyście nawet oczekiwań, że czekacie na jakiegoś Mesjasza. Dlaczego mnie zostawiacie? Natomiast kiedy jedni drugich tak naprawdę w duchowym życiu prowadzimy, jeśli sobie nawzajem pomagamy, asystujemy, to tak naprawdę do tego momentu, aż ktoś zbawczo pozna Jezusa. A jak już rozpozna Jezusa, że to jest baranek Boży, to wtedy już Jezus przejmuje kontrolę. I Jan staje się w tym sensie niepotrzebny. I to asystowanie, choć pomocne i potrzebne, ustępuje pola tej bezpośredniej relacji z Jezusem. I to pokazuje też na jej wyjątkowość, że kiedy Jezus wkracza w nasze życie, to ludzie mają funkcję tylko pomocniczą. I nikt z nas nigdy nie zastąpi nikomu ani Pana Boga, ani relacji z Panem Bogiem. Nikt z nas, choćby nie wiadomo jak wielkimi bylibyśmy nauczycielami, mentorami, coachami, trenerami, jakkolwiek to nazwiemy, duchowymi ojcami i tak dalej, i tak dalej. Choćby nie wiadomo jak istotne było to, co robimy dla drugich, to w pewnym momencie człowiek spotyka Jezusa, a Jezus przejmuje kontrolę nad wszystkim.
Tak tu jeszcze troszkę pochodzę z wami, bo rzeka jest bardzo ładna. Jan przeciwko temu nie protestuje. W ogóle osoba Jana mnie fascynuje, więc myślę, że jeszcze jeden, drugi wakacyjny vlog na temat Jana się może pojawić. Natomiast Jan w tym sensie jest tym dojrzałym mentorem, duchowym ojcem, duchowym mistrzem dla uczniów, że w pewnym momencie jego poselstwo brzmi bardzo krótko. Jest to krótkie zdanie pod tytułem: zobaczcie, Jezus to jest baranek Boży i wie, że to jest czas rozstania się jego z uczniami, że on już dalej ich nie poprowadzi, że dalej oni pójdą z Jezusem, że dalej oni się usamodzielnią. Jeżeli znamy Ewangelię, to Jezus umrze, zmartwychwstanie, pośle ich dalej. Ale to jest historia o prowadzeniu do samodzielności i o tym, że kiedy Jezus wkracza w życie człowieka, to blednie wpływ wszystkich wcześniejszych jego mentorów, nauczycieli, liderów i to jest naturalna kolej rzeczy. Tak po prostu jest, dlatego że spotkanie z Jezusem przyćmiewa wszystko i wszystko blednie wobec doniosłości, wyjątkowości, wspaniałości i piękna spotkania z Jezusem, choć nie wiadomo jak ważni, istotni, wyjątkowi byliby nasi liderzy. Więc myślę, że bycie uczniem Jana Chrzciciela to było naprawdę coś, ale ta historia pokazuje, że po spotkaniu z Jezusem nawet najwięksi duchowi ojcowie wymiękają, machają nam chusteczką na papa i mówią: dalej już pójdziesz sam za Jezusem. Piękna historia. Pomyślcie w ten sposób o sobie, że niektórzy z nas tak się rozleniwiają duchowo i całe życie chcą iść za kimś, ciągle chcą być uczniami jakiegoś takiego innego nauczyciela niż Jezus, duchowych ojców, duchowych mistrzów, fajnie, ale w pewnym momencie przychodzi czas na samodzielność i to musi być twoja droga z Jezusem. I pomyślcie też, jeżeli jesteście rodzicami nawet w tej historii, pomyślcie przez chwilę o swoich dzieciach. Chcemy doprowadzić je do wiary, ale tak naprawdę doprowadzamy je do miejsca, w którym im mówimy: to jest Jezus, baranek Boży, a potem już mówimy, to jest Twój Zbawiciel, Ty i Twoja z Nim relacja jest najważniejsza i ja już w pewnych aspektach w tej relacji nie będę Ci towarzyszył, to już będą Twoje przeżycia, Twoje powołania, Twoja droga i oby ona była jeszcze większa i jeszcze lepsza niż moja. Więc tak myślimy o tych dzieciach, za którymi się czujemy odpowiedzialni, ale też za innych dorosłych ludzi.
za którym czujemy się odpowiedzialni, w których widzimy, że mamy jakiś duchowy wpływ na ich życie, ale wszystko zmierza do tego momentu, kiedy przedstawiamy ich Jezusowi i tak naprawdę to już Jezus przejmuje kontrolę, przejmuje inicjatywę, przejmuje pałeczkę, przejmuje władzę nad tą relacją, a wszyscy inni, którzy tylko do tej relacji prowadzili, bledną. Co tu dużo mówić, bledną. I tak jest, tak powinno być i tak jest pięknie. Miejcie dobry dzień, a ja mam nadzieję, godzina jest jeszcze wczesna, że słońce wyjdzie i jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie słonecznie dzisiaj. Dobrego dnia, gorące uściski, dzięki za wasze lajki, udostępnienia, za wasze wsparcie na Patronite. To wszystko razem dodaje nam skrzydeł i frajdy zrobienia tego dobrego miejsca w internecie, bo za piękna jest Ewangelia, żeby ją przemilczeć.